Cześć! W tym materiale pokażę Wam, jak szybko i sprawnie założyć nakładkę na wyspę aparatów oraz obiektywy CamFull Fit Plus marki TECH-PROTECT. Jest to aluminiowy protektor wyspa aparatów wraz z nakładkami na obiektywy wykonanymi z wysokiej jakości szkła hartowanego. W opakowaniu znajdziecie też zestaw instalacyjny, na który składa się ściereczka nasączona roztworem alkoholu, miękka szmatka z mikrofibry oraz zestaw naklejek pomagających pozbyć się drobinek kurzu. W opakowaniu znajdziecie więc wszystko, co jest Wam niezbędne do tego, żeby przeprowadzić proces instalacji. W Waszej gestii pozostaje jedynie wybór miejsca. Wybierzcie przede wszystkim miejsce dobrze oświetlone i możliwie wolne od kurzu. Byłoby świetnie, gdyby w pomieszczeniu, w którym będziecie zakładać tę nakładkę, pracował oczyszczacz powietrza, a już w ogóle optymalnie, gdyby był to model z nawilżaczem. Wysoka wilgotność powietrza wiąże drobinki kurzu, a kurz jest naszym zdecydowanie największym wrogiem podczas zakładania tego typu protektorów. Natomiast jeżeli nie macie takiej możliwości, nie przejmujcie się. Wyczyśćcie dokładnie środkiem antystatycznym blat, przy którym będziecie pracować i ewentualnie unikajcie przeciągów, który po prostu mógłby wzbić powietrze osiadły na meblach kurz. Pamiętajcie tylko, że CamFull jest dostarczany do Was nie tylko dedykowany do Waszego modelu telefonu, ale również może być dedykowany do konkretnego wariantu kolorystycznego, więc upewnijcie się, czy do Waszego modelu telefonu nie dysponujemy po prostu wieloma wariantami kolorystycznymi tego produktu, który ja Wam pokażę oczywiście w najbardziej neutralnej czarnej wersji. Więc jeżeli wszystko mamy już jasne i gotowe, zabierajmy się za zakładanie. No to jeśli blat mamy już wyczyszczony, wszystko przygotowane, możemy zabierać się do pracy. Zaczynamy oczywiście od dokładnego wyczyszczenia wyspy aparatów, jak i samych obiektywów. Sięgnijcie najpierw po ściereczkę nasączoną roztworem alkoholu. Wyczyśćcie dokładnie same obiektywy, ich ramki i całą wyspę aparatów oraz jej bezpośrednie przyległości. Następnie suchą ściereczką z mikrofibry pozbądźcie się nadmiaru wilgoci, smug, które mogły powstać na obiektywach i większych drobinek kurzu. Teraz sięgnijcie po największą z naklejek dołączonych do zestawu. Przyklejając i odrywając ją naprzemiennie od powierzchni obiektywów, pozbądźcie się z nich najmniejszych drobinek kurzu, które łatwo jest przeoczyć gołym okiem. Teraz weźcie do ręki samą nakładkę CamFull Fit Plus. Zdejmijcie warstwę zabezpieczającą, starając się jednocześnie nie dotknąć kleju. A następnie ostrożnie i precyzyjnie przenieście nakładkę nad obiektywy. Opuśćcie na wyspę aparatów, dociśnijcie stosunkowo mocno i gotowe. Dosłownie chwila, moment i możecie cieszyć się świetnie zabezpieczoną wyspą, jak i samymi obiektywami. Nakładki tego typu w zasadzie nie da założyć się krzywo na tego typu konstrukcję, ponieważ jest ona pozycjonowana przez same obiektywy. Zatem jedyne, na co uważajcie, to kurz, który mógłby się dostać pod nakładki, no i być może wpływać po prostu na jakość wykonywanych przez Was fotografii. Także bez zbędnego pośpiechu i choćby z minimalną starannością, a jestem pewien, że wyjdzie Wam wszystko idealnie. A zatem mam nadzieję, że udało mi się Wam pomóc, bądź zainteresować tym produktem. Jeśli tak, to jest mi oczywiście niezmiernie miło. A teraz dziękuję Wam już serdecznie za uwagę i życzę wszystkiego dobrego. Trzymajcie się. Cześć!